Witam was wszystkich. Z tej strony Klinn,
All Class D personnel, please enter the containment chamber.
a to jest SCP Containment Breach.
Please approach SCP-173 for testing. There seems to be a problem with the door control system. The door isn't responding to any of our attempts to close it, so, please maintain a direct eye contact with SCP-173 and wait for further instructions. This site is experiencing multiple Keter and Euclid level containment breaches. Full site lockdown initiated.
Okej. <laughs> To był taki mały wstęp, w sumie ja już teraz gram. No. I po prostu zrobię taką serię, w której postaram się nagrać jakieś momenty, w których będę się, no, O Jezus! O właśnie takich! Już muszę iść jakąś inną drogą, dobra. Coś czuję, że będę miał teraz problem z gry. Ponieważ średnio wiem, co mógłbym zrobić. To znaczy raczej muszę iść tutaj, nie? Ale to tam jest. A tu nie ma innej drogi. O Jezus! Drobny problem. O nie, te drzwi się otwarły. O Jezus! To stworzenie jest przerażające.
Co mam z tym zrobić? Chyba muszę zginąć. Chyba że się troszeczkę oddalę. Okej. Mam cię! No teraz ogólnie to nie jest takie, co mam robić. Zbieram tutaj jakieś coś, ja nie wiem nawet, co to jest. Tak w ogóle to dość szybko tego Supermana tutaj spotkałem. Nie wiem, co to jest, szczerze mówiąc. Ej, gdzie ja jestem? Tu nic nie widzę. Caution. Co teraz? Nie wiem, czy tu wchodzić. Kurczę. Co teraz? Halo? Gra jest w ogóle zrobiona w ten sposób, że każdy świat jest generowany osobno. I nie za bardzo rozumiem resztę, jak to działa, ale wiem, że każdy świat jest inny. I wszystkie te miejsca, w których chodzę, już spotykałem i one są takie same. Widzicie, bo ja idę dalej i tu jest ciągle jestem przy tym samym obiekcie. W takim pokoju już też kiedyś byłem.
I ja mam właśnie nagrane teraz już w tym momencie jeden odcinek z SCP kopio, jest to z SCP-087-B. Jestem tam właśnie z jinchuurikinem, czy jak go tam, no jinchuurikinem. I mamy tego nagrane tylko troszeczkę, ale myślę, że to będzie wystarczające. I teraz co jest? Nic nie widzę. Co się stało? Halo? Co się stało? Nie wiem, co mam teraz zrobić, szczerze mówiąc. Ale to ogólnie chciałbym was wprowadzić w taką ciekawą serię, w której właśnie będzie, która będzie polegała na tym, że spróbuję zagrać właśnie w takie gry w stylu SCP. Ewentualnie Amnezję, ale to tam zobaczymy. Co się dzieje? Nie mam zielonego pojęcia w tym momencie, co się stało. Ale to chyba będzie koniec tej jednej części, w której jestem w SCP. A teraz przejdę do SCP kopio 087, gdzie już jestem z jinchuurikinem. To do zobaczenia. Witamy Was po krótkiej przerwie. To jest SCP-087-B. SCP kopio. No i tutaj mamy obiekt aha, dobra, to jest słowo po angielsku. Dobra, ja myślałem, że to jest obiekt. Dobra, nieważne. Więc zaczynamy, po prostu zaczynamy.
To co, idziemy?
Klikamy spację. Co ty na to? Teraz będzie prawdopodobnie pan, który będzie mówił nam przez głośnik, więc może być to troszeczkę głośno, ale nie wiem, jak będzie z tym dźwiękiem.
Ja już gram. Po prostu ja nie wiem, jak przyciszyć te dźwięki, a jeśli nie, to dajcie znać, bo ja niestety nie mam.
No, nie wiem, jak przyciszyć dźwięki. No, najwyżej nie będę nic mówił podczas tego mikrofonu i później w renderowaniu wyciszę ten moment. Dobra, no to zaczynamy.
Idziemy. Ja już idę. O ja. Czemu tak wolno?
You are now inside the SCP-087-B.
Ciebie też tak wolno chodzi?
Please proceed with caution.
Postać.
Ej, faktycznie wolno.
To jest straszne, ej.
Dlaczego to tak wolno chodzi?
Nie wiem.
Ja w to już strasznie długo grałem. Dlaczego teraz tak wolno naraz?
<laughs> Żeby podkręcić atmosferę.
Dobra, mam tu już piętro drugie. I w ogóle jakiś taki rozmazany obraz też masz?
Aha.
Ściany się tak rozmazują. O Jezus!
O. Co, już ci wyskoczył?
Ej, widzieliście to? Lol. Ej, fajne to było, już mi jakiś uśmieszek wyskoczył.
Już ci wyskoczył? <laughs> A ty wiem jaki.
Ej, on tu jest! O kurde!
Już? Już?
On tu jest!
Omiń go.
Jak mam go ominąć?
Fuck. O. Da się go ominąć. Muszę na niego patrzeć i iść tak na skos. Obok ściany.
Ej, ale on zniknął.
A. Które piętro?
Trzecie!
Ja czwarte. Idę na piąte.
Czekaj.
Poczekam na piątym.
The radio signal seems to be getting weaker.
Czekam.
Lol, dobra. Staram się nic nie mówić przy takich cusiach, żeby później móc to zrobić.
I jak będziesz słyszał głos, co mówi po angielsku, spójrz za siebie, to nie obracaj się.
Tak wiem! Mam traumę do końca życia.
Czekam.
Radio communication impossible.
Powiedz, kiedy będziesz na piątym.
Explore. Good luck.
Albo dobra, idę już. <laughs>
Ratuj!
Ja się boję.
Za mną tam coś słychać.
Jakie emocje.
A to jest tylko schodzenie po schodach.
Pokiszone ogórki.
Pokiszone ogórki nas wysłali. Ej, tam jest okienko, ja tam nie patrzę, ja się boję.
Głupia mama. Jak mi się ręka trzęsie.
Co?
O ja.
Mi się nie trzęsie jakoś tak.
No ale to ciarki mi przeszły. O już.
No to ja mam cały czas. Tak w ogóle to... Tego uśmieszka, szczerze mówiąc, jeszcze nie widziałem nigdy.
No ja raz.
Mi przeważnie taka biała twarz wyskakiwała.
No możliwe. Fuck.
To coś za mną idzie. O kurde.
Jest straszne.
Ale mnie ciarki przeszły. W tym momencie podejrzewam, że to powybijało wszystko, co tam było w tej siedzibie i właśnie za nami idzie. W tym momencie chyba zaczyna. O kurna, balustradę, chyba sobie jaja robicie.
Aha.
W tym momencie ten potworek powybijał wszystko, co tam do nas mówiło przez to radyjko.
On mi zaraz wyskoczy, ja to czuję. O fuck, u mnie też.
O ja pierdolę.
Właśnie u mnie było to.
No.
A jestem na dziewiątym piętrze jestem.
Ja jestem na 10. Kurna, rozwidlenie, no nie.
O, nienawidzę.
Ale tu akurat znam już te korytarze na pamięć, więc wiem, że trzeba iść w lewo.
A to są inne seedy, wiesz o tym.
Nie wolno iść w lewo. Tu jest dziura.
O, idź do tej dziury, idź do dziury. Idź do dziury.
Nie.
Idź do dziury. To jest fajne, ale serio, przejdę grę całą. Idź do dziury.
Nie, wiem, że zginę, ale powiedzmy, że to będzie już tyle na ten materiał.
A, no to nie jest tam. <laughs>
No okej. No to zakończmy to mistyczną podróżą na koniec świata. Ja pierdolę.
Nie idź do dziury, nie idź!